Siema ludzie, chcę wam pokazać poradnik, jak posprzątać o taki bajzel, jak tutaj jest. I postanowiłam, że nagram wam to, bo, bo nie mam co na jutro nagrać i no i nagram wam. Więc odłożę Pet Shopa. I po pierwsze, dziś nie, nie oglądam dzisiaj Netflixa, więc to nie będzie nam potrzebne. I zobaczcie, jak prosto o, wy, wziąć tego laptopa, położyć gdzieś indziej, o tam, o tam, bo tam mamy drzwi. Więc uwaga, trzy, cztery, pyk! I bam! Nie ma laptopa. I będę musiała ten kurz po odcinku zrobić, ale poczekajcie, bo jakaś kartka prywatna. I teraz to trzeba, więc zajmiemy się tym, ten pluszaczek na końcu, bo będzie razem z kołdrą. To będzie, musimy wziąć oto, więc pyk! I bam! Dobra, to teraz książki, które nie chcę zbytnio pokazywać. Pokażę wam tylko książkę do muzyki. O. I musimy te książki właśnie podobne do tej posprzątać, więc niestety nie mogę wam je pokazać, bo są prywatne, więc zaraz się widzimy, jak posprzątam te książki. Pyk! Bam! I tu były książki ogólnie. Teraz trzeba piórnik, więc pozbieram te długopisy i ołówki i zaraz się widzimy. I stryk! I proszę bardzo, teraz ostatnie rzeczy to ubrać się w piżamę i posprzątać ten srot. A to zrobię razem właśnie z tym, więc widzimy się w ostatnim tym, no, posprzątaniu. I jeszcze tam, tam wy tam nie widzicie, ale ja tam widzę sroc jeszcze, który muszę posprzątać, Boże! Ajajaj, dużo, dużo do sprzątania. Jutro będą nowe pet shopy, więc jutro będzie odcineczek, więc wpadajcie, pa! No i to się widzimy, jak posprzątam to i pyk! I proszę bardzo, tak oto to wygląda, więc teraz jeszcze tamten sroc, więc zaraz się widzimy. I, i wstryk! I proszę bardzo, posprzątane. I teraz tak wygląda łóżko. A i zapomniałam dodać, że już się właśnie ogólnie przebrałam w piżamę. Miałam wcześniej inny strój, możecie sobie teraz cofnąć film i zobaczyć. I tak wygląda moje łóżko. Ja lubię sobie tak robić, bo ja mam tam dziurę. Yy, I tak to wygląda ogólnie. Mój plusiaczek ukochany. Nie, że jestem dzidzią, ale lubię. O. Jednego pluszaka nie zaszkodzi mieć. <laughs> Jak siedzi, czekaj tutaj, dobra. No i to ogólnie tak to wygląda. Proszę, biurko, musiałam zasłonić ekran, bo miałam prywatne rzeczy. I tak to wygląda, więc pa!